Cześć, witaj na kanale Freak Toys. Ostatnio odwiedził mnie Zajączek Wielkanocny i podarował mi cztery figurki z filmowego świata Sonika. I w dzisiejszym odcinku zrecenzuję pierwszą z nich, a będzie to właśnie niebieski jeż biegający z prędkością ponaddźwiękową. Sonic. Zapraszam na odcinek. Ale zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, rzućmy na początek szybko okiem na opakowanie, które tutaj zostało stworzone w formie blistra, na którego górze znajdziemy logo filmu Sonic trzy oraz grafikę prezentującą nam cztery postacie z tego filmu, czyli Shadow, Tails, Knuckles oraz Sonic. Na środku tego opakowania znajdziemy transparentne okienko, przez które widać naszą figurkę, natomiast na samym dole znajdziemy nazwę tej postaci oraz logo producenta, czyli firmę Jakks Pacific. Jeżeli obrócimy ten blister na drugą stronę, to tutaj znajdziemy krótki opis postaci, zdjęcie prezentujące nam samą figurkę oraz informację, że ta figurka posiada aż dwadzieścia dwa ruchome punkty, co też na pewno sprawdzimy w dalszej części tej recenzji. Na samym dole znajdziemy też pozostałe figurki wchodzące w skład tej serii, czyli Tails, Shadow oraz Ivo Robotnik. I to chyba wszystkie rzeczy, jakie musimy wiedzieć na temat tego opakowania, także teraz je otwórzmy i sprawdźmy, jak figurka prezentuje się bez niego. Figurki z filmu Sonic trzy od Jakks Pacific tworzone są w skali pięciu cali, a więc sprawdźmy zatem teraz, jak to przełożyło się na wysokość figurki w centymetrach. Otóż Sonic mierzy trzynaście centymetrów. Dla porównania przygotowałem dwie inne figurki w dwóch różnych skalach. I będzie to ulubiony superbohater Sonika, czyli Flash. Pierwszym z nich będzie sześciocalowy Flash z filmu Liga Sprawiedliwych od Mattel, natomiast drugim siedmiocalowy serialowy Flash od D C Collectibles. Jak widzimy, skala pięciocalowa jest mniejsza niż te dwie pozostałe, ale jest to jak najbardziej uzasadnione, ponieważ w filmie Sonic sięgał ludziom zaledwie do pasa. Aby jeszcze lepiej zobrazować Ci wysokość tej figurki, ustawiłem tutaj dwie figurki około pięciocalowe. Pierwszą z nich jest niebieski Ranger z filmu Power Rangers z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku od Bandai, natomiast drugą figurką jest Zbrojny Rycerz z serii Masters of the Universe od Mattel. I tutaj ta wielkość jest bardziej do siebie zbliżona. Figurka Sonika nie posiada żadnych akcesoriów, co niestety obniży delikatnie ocenę końcową, więc przechodzimy od razu do wyglądu samej figurki. I tutaj jest całkiem nieźle, a nawet bardzo dobrze. Począwszy od głowy i tych niesamowitych zielonkawych oczu, które zatopione zostały w przezroczystym plastiku, co daje nam trójwymiarowy efekt. Wow, takiego zabiegu już dawno nie widziałem w figurkach tej klasy.
Poza nimi znajdziemy tutaj czarny odstający nosek oraz zadziorny uśmieszek, typowy dla tego bohatera. Reszta ciała pokryta jest niebieskim futerkiem z beżowym fragmentem na brzuchu. Dłonie Sonika osłaniają białe rękawice, natomiast na stopach znajdują się czerwono-białe buty z wyraźną fakturą materiału, które otrzymał od córki Toma Wachowskiego. Z tyłu znajdziemy krótki ogonek oraz fryzurkę złożoną z dziesięciu grubych kolców, na których zauważyć można kilka mniejszych, przezroczystych, energetycznych szpikulców. W mojej ocenie Sonic wygląda świetnie w swojej prostocie i jak najbardziej oddaje filmowy klimat. No to sprawdźmy jeszcze, jak wygląda pozowalność tej figurki, a jest co pokazywać. Głowa znajduje się na stawie kulkowym, dzięki czemu możemy obracać głowę na boki, pochylać delikatnie w dół oraz unosić do góry. Przez gabaryty tej głowy te ruchy są naprawdę znikome, ale są. Ramiona możemy obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała. Poza tym w tym miejscu znajduje się staw motylkowy, który bardzo ładnie nam tutaj pracuje. Ramieniem możemy też obrócić w bicepsie dookoła, możemy zgiąć w łokciu, gdzie mamy pojedynczy staw, ale daje nam pełny zakres ruchu. Nadgarstki również są ruchome, możemy nimi obrócić dookoła, a także pochylać w tył i w przód. Jak pewnie zauważyłeś, są tutaj też ruchome palce, a więc nasza figurka może chwytać przedmioty. Poza tym mamy talię też ruchomą, jest to staw kulkowy, dzięki temu możemy obracać nią na boki. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki. Możemy obracać też w udzie dookoła, zginać w kolanie, gdzie znajduje się podobny staw jak ten w łokciu. No i na koniec zostały nam ruchome stopy, góra, dół, a także na boki. A więc jak widzisz, Sonic pomimo swoich niewielkich rozmiarów pozowalnością bije na głowę konkurencyjne figurki od innych producentów. Także wow! Podsumowując, nigdy nie byłem fanem gier związanych z Soniciem. Dopiero filmy mnie do niego przekonały i głównie na nich opieram swoją wiedzę na temat tej postaci. Niemniej jednak uważam, że Jakks Pacific zrobiło tutaj świetną robotę, głównie z wyglądem i pozowalnością tej figurki. Jednak brak akcesoriów odbije się na ocenie, którą będzie osiem na dziesięć. Na plus wypada też cena, bo doszły mnie słuchy, że zajączek wielkanocny zapłacił za nią zaledwie siedemdziesiąt złotych, a więc moim zdaniem jak najbardziej warto. Na pewno będzie to coś wyróżniającego się w Twojej kolekcji. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Freak Toys, freaking out for every fight. Sinking shadows, losing time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes, he unlocks.